Cześć, siemano, witajcie z tej strony Jakubix. No, dzisiaj kolejny odcinek. Typowy stare gospodarstwo rolne. No, dzisiaj wyjeżdżamy na żniwa w końcu. No, trochę upłynęło czasu od ostatniego odcineczka, ale mam nadzieję, że nie będziecie na mnie obrażeni, że tak długo nie było odcinka. No. Lecimy dzisiaj kosić rzepaki naszym New Hollandem. Czekajcie, ja sobie zerknę na mapę, gdzie ja muszę jechać. Na 160 pole jedziemy, na 165. Na 165, żebym się nic nie pomylił. No. Dzisiaj będą żniwa, a jutro nagram też kolejne żniwa, ale chyba sobie zrobię jedne żniwa poza odcinkiem z tej serii. O kurde, jak mnie zarzuciło. Czekajcie, mapę sobie wyłączymy. Czekajcie. Dajcie chwilę czasu, bo muszę ustawić coś. Dobra, już powracam do was. Musiałem coś sobie ustawić tylko. Już teraz tylko się zabieramy za żniwa. Ma padać dzisiaj też, z tego co zauważyłem. Gdzie jest mój rzepak? A, dobra. Bo już myślałem, że gdzieś źle pojechałam. Mam 205 tysięcy. Nie wiem, skąd tyle pieniędzy mam. No i kosimy naszym niuchem.
Ładnie, pięknie. O, dajcie chwilę, a ja zaraz do was wracam. Dobra, no i już sobie kosimy naszym New Hollandem. Ładnie idzie. Proszę. Wiecie co, ja tutaj sobie Henia zatrudnię. I weźmiemy chyba sobie na razie naszego... Ja nie wiem jak się... Już zapomniałem. Pronara, o. Zapominam. Chodzimy sobie pronarkiem z przyczepkami naszymi starymi, bo nowe przyczepy kupiłem jeszcze poza odcinkiem. Na te żniwa. Tutaj widzicie u sąsiada uschła już pszenica. Pronarek sobie dzisiaj pojeździ rzepaczkiem. Planuję żniwa rozłożyć na dwa odcinki jakieś. Trochę mi się śpieszy dzisiaj z nagrywką tego filmiku. Jakby co, to nie jest u mnie takie światło, tylko w grze jest takie światło. Dzisiaj zrobimy żniwa rzepaku. Już są wakacje, także mi się podoba. Kurczę, kurczę. O. Jedzie. No i... Ładnie. Idzie. Tego tu zostawię i sobie... Kurczę, nie mam zbytnio co robić. Ale zasuwa kombajnem. Ja idę w tym sezonie w markę H. Kurczę. Mi się mylą już przyciski na klawiaturze. Dzisiaj nagrywam bardzo długi odcinek. Może nie jakoś bardzo długi, ale planuję około 10 minut nagrać odcinek. 10-minutowy. Wrzucić dla was dzisiaj, bo tak to ja krótkie zawsze, jak znacie mnie, to wiecie, że ja zawsze krótkie odcinki wrzucam.
No i dziękuję za 30 subskrypcji na kanale. Na 100 subskrypcji może odpalę live'a. Mam pomysł na dwa specjale na 100 subskrypcji. Albo odpalić live'a, albo włączyć 22. Bo raczej do Sylwestra dobijemy 100 subskrypcji. Jak myślicie, widzowie, dobijemy tą stówkę? Ale nie no, on chyba kosić nie umie. Ja pierdykam, już mi się nie chce patrzeć na tych pracowników. Widzicie, ile on metrów? Od tego? Kurwa, co za dziad jakiś. Nie wierzę w niego. No teraz będę miał więcej roboty na ten odcinek. Akurat wy się cieszycie, bo będzie dłuższy odcinek. Ja będę musiał się pierdzielić przez ten cały odcinek. Powiem wam szczerze, nie chce mi się tego rzepaku kosić, a już jak jest, to skoszę. Będą w sumie darmowe pieniądze z tego rzepaku. Chociaż i tak biedny nie jestem, bo mam 205 tysięcy. No teraz, kurde, jakby mogli poprawić tych pracowników. A 22 może poprawili już tych pracowników. Nie wiem, bo nie grałem. Kurczę, ruczę, ładnie sypie. 3 tony już mam. No. Kombajn coś nie chce spokojnie. No, wow, kliknąłem 3 razy, wow, nie chciał się header opuścić. Dobra, dojedziemy sobie, wysypiemy się i będziemy kończyć ten odcinek. Nagram dla was kolejny odcinek też ze żniw. Nie wiem, czy tym razem z rzepaczanych, czy... No jeszcze pomyślę z czego. Rzepak może sobie wykoszę poza odcinkiem, żeby nie zanudzać i wam po prostu pokażę zwóz rzepaku. Wtedy wyjedziemy sobie w pszenicę. Może tak zrobimy.
Dobra, więc ja już się będę z wami żegnał. Do następnego odcineczka, strzałeczka i na razisko.